A dzisiaj Wam powiem, co zrobić ze starymi drukarkami i tonerami w firmie. Zapraszam. Mamy piękny stosik. Słuchajcie, z utylizacją starego sprzętu drukującego czy też IT zawsze były problemy, bo nie wiadomo tak naprawdę do końca, co z tym zrobić. Tak naprawdę najlepszą taką pierwszą rzeczą, którą trzeba było wykonać, to sprawdzić, czy uda się po prostu taki sprzęt sprzedać, bo jest gro firm, która właśnie taki zużywany sprzęt jeszcze wykorzystuje do napraw innych jeszcze działających sprzętów, więc wyjmują z tego pozostałości typu płytki elektroniczne, formatery i tego typu rzeczy. Chociaż pozostała część może się wydawać mocno zużyta, ale jeszcze układy scalone mogą być dobre, dlatego są wykorzystywane dalej. Dlatego najlepszą rzeczą, jaką możecie zrobić, to wystawić to na Allegro, OLX-ie czy też innych platformach sprzedażowych lub samodzielnie poszukać odbiorcy lub dealera takiego sprzętu. Tutaj akurat mamy starego Lexmarka, także warto by było gdzieś poszukać w internetach, czy są zainteresowani dealerzy firmy Lexmark, którzy po prostu będą chcieli odkupić lub też odebrać za darmo taki zużyty sprzęt. Stare i zużyte materiały możecie zutylizować bądź przekazać firmie, która zwykle dostarcza Wam drukarki bądź tonery. Możecie zrobić to po prostu przekazując taki odpad, wykorzystując do tego kartę przekazania odpadów. To jest taka najczęstsza forma przekazania odpadów i właściwie jedyna słuszna, gdyż macie wtedy uwierzytelnione to, że oddajecie to firmie, której kupiliście, bo do tego macie prawo oczywiście. Więc korzystajcie z tego prawa, wystawiajcie kartę przekazania odpadów i pozbywajcie się sprzętu i tonerów w odpowiedni sposób, zgodnie z prawem. Już? Trzecią rzeczą, jaką możecie zrobić ze starym sprzętem, jest wymiana na nowy. To znaczy, jeżeli chcecie pozbyć się starego urządzenia, a przy okazji zakupić nowe, to dostawca bądź też sprzedawca, u którego kupujecie nową drukarkę, czy też toner, możecie to bezpłatnie oddać. Oczywiście pod pewnymi warunkami, czyli wymiana musi być 1 do 1, czyli w tym wypadku drukarka do drukarki bądź toner do tonera. Czwarty temat to pozostawienie takiej drukarki na poczet serwisu innych drukarek, które są podobne w biurze. Więc możecie wykorzystać te materiały, przełożyć na przykład pas transferowy czy też fuser z jednej do drugiej. Oczywiście może to zrobić serwis, jeżeli drukarka tego wymaga, bądź też nie wiecie, jak to zrobić. Zawsze możecie sięgnąć po konsultację tutaj z nami, czy uda się to zrobić, czy też nie.
Ale najczęściej niestety musi to zrobić technik tak, aby w pełni móc ocenić stan urządzenia i stan tego podzespołu. Czy uda się go odrestaurować, odnowić przy pomocy starej drukarki, czy też nie, bo inaczej pozostają Wam poprzednie trzy opcje. Podsumowując, co możecie zrobić ze starymi drukarkami bądź tonerami w firmie? Pierwsze, sprzedaż. Drugie, utylizacja. Trzecie, wymiana na nowy. I czwarte, pozostawienie na części do pozostałych sprzętów, o ile macie taki sam. Jeżeli dalej macie problem i nie wiecie, co zrobić ze starą drukarką lub tonerami w firmie, to pozostawiam Wam link do formularza kontaktowego w opisie tego odcinka. No i zapraszam za tydzień, jak za każdym razem w czwartek o 17:00. Cześć! Ale to jest ufajdane. Masakra, to trzeba zutylizować, to już z tym nic się nie da zrobić.